Jak Państwo widzicie, dożynki zaczynamy już od prawie pod koniec lipca. Już w tym do dzisiejszego dnia objechaliśmy trzy farmy, uzbierając trzy gatunki zboża, więc przekazujemy tylko całemu światu, że chleb nie rośnie na dachu, na największej uczelni świata, tylko te ręce gospodarza muszą wrzucić to ziarno do ziemi i z tej ziemi wyrasta zboże, a z tego zboża jest chleb. Także w dniu dzisiejszym i przez całe życie powinniśmy się modlić o zdrowie wszystkich rodzin, gospodarzy, żywicieli, którzy nas żywią. Więc w związku z tym obchodzimy święto co roku, Harvest Festival, po polsku Dożynki. I to jest wdzięczność i podziękowanie Bogu za wszystkie zbiory i prosimy o zdrowie wszystkich gospodarzy i ich rodzin na całym świecie. Aby ich Pan Bóg miał w swojej opiece, darzył ich zdrowiem i siłę za to, że żywią naród z całego świata. To są właśnie dożynki. Dziękuję.
A któż mi je będzie zrywał, kiej mi się Jaś pogniewał, kiej mi się Jaś pogniewał. Pogniewał się nie wiem o co, pogniewał się nie wiem o co, przyszedł do mnie nie wiem po co, przyszedł do mnie nie wiem po co. Jak się gniewa, niech się gniewa, jak się gniewa, niech się gniewa, to mi Grzesio poobrywa, to mi Grzesio poobrywa.
Woohoo!